Cześć, cześć, witajcie, tu Ewa Kreatywnie. Mam dzisiaj dla Was komplet, jaki zrobiłam na wymiankę na grupie facebookowej Asi Szulik, Asia Szulik, grupa inspiracyjna. Postaram się jakieś tam informacje wrzucić w opis. Asia zorganizowała wymiankę pozytywnikiem na swojej grupie. Pozytywnikiem, czyli czy albumem, kartką, jakąśkolwiek pracą zrobioną przez nas dla drugiej osoby, z którą się wymieniamy z dobrą myślą, z dobrym słowem, żeby ta druga osoba poczuła się dobrze. I ja zrobiłam taki komplet. Akcja w ogóle jest związana z sytuacją, jaką Asia miała, no, taką nieprzyjemną, związaną właśnie z naszym tu światem scrapbookingowym, <laughs> twórczym i zorganizowała taką akcję Stop Hate Scrap. Też będą dane do prac z hashtagiem właśnie Stop Hate Scrap. <laughs> Boże, ciężko to <laughs> jakoś tam wymówić, taki łamaniec nowy. W każdym bądź razie ja zrobiłam na wymiankę mini albumik harmonijkowy i karteczkę. Czego użyłam? Użyłam takich papierów firmy Dovecraft. Nie będę tutaj łamała języka, bo to chyba po francusku. Bardzo fajne, takie kobiece, trochę vintage'owe, troszkę romantyczne takie papiery, bardzo, bardzo fajna kolorystyka i zrobiłam z nich właśnie mini albumik i kartkę. Chciałam, żeby były podobne, więc te kompozycje tutaj mają podobne elementy. Co jeszcze użyłam? Użyłam napisów, które sobie wydrukowałam i pociągnęłam glossy accent. Będzie się to mieniło troszeczkę. I motylki odstemplowałam tuszem Memento czarnym i też potuszowałam i pociągnęłam glossy. I co? I jeszcze użyłam takiego tuszu brązowego do tuszowania każdej strony firmy Dovecraft. To jest Natural, no nie wiem, jak to się tam czyta. Taki brązowy tusz, więc wszystko jest potuszowane. Zacznę może od karteczki. Karteczka ma wymiary 15 na 15 i jest chyba na bazie, tak na bazie gotowej z Actiona.
Wszystko jest wytuszowane, każdy element, więc nie będę tutaj już o tym mówić. Jest to taka dosyć bogata kompozycja jak dla mnie. Wycięłam sobie dwa tagi, na które zawiązałam wstążeczki. Tak samo jest i w albumie. Jest taka serwetka. To mam z wymianki. Są takie elementy, które wycięłam z papierów z kolekcji. One nie są typowo do wycinania, ale karty niektóre, tutaj zobaczycie w albumie, mają takie wzory, które spokojnie można wyciąć i potem użyć. I tak stwierdziłam, że z tego zrobię kompozycję. Zrobiłam również listki, o przepraszam, tuż, nie, marker, nie wiem. Listki wycięłam po prostu nożyczkami, wycięłam z papieru, z resztek z papieru z kolekcji i z białego bloku technicznego. Dałam gazę, tutaj jest też rozetka, nie wiem, czy ona będzie widoczna. O, tutaj się tam gdzieś, żeby to podnieść, i podniosłam wszystkie te elementy, jak się dało. Taka kompozycja mi wyszła. Uśmiechnij się, dziś jest dobry dzień. No właśnie, moi drodzy, uśmiechajmy się, myślmy pozytywnie. Z tą myślą tę pracę robiłam i mam nadzieję, że <laughs> będzie dla nas wszystkich dobry dzień. No, tak się prezentuje kartka. Albumik jest bardzo podobny. Jest w formacie, zaraz Wam powiem, bo 13 na 18. No, na kilka tam zdjęć. Każda strona jest w zasadzie taka sama. Zamykany jest na taką opaskę na magnesik. Ta opaska otwiera nam się i tutaj ją też wykleiłam papierami, moje logo. Ona też ma taką małą kompozycję, już nie tak przestrzenną jak na kartce, ale jest troszkę tych elementów wyciętych właśnie z kolekcji, listki, motylki wystemplowane tak ze wstążeczką i ta wstążeczka również jest taką otwieraczem takim. <laughs> No i co? I z tyłu też było miejsce, więc też dałam taki cytat, który znalazłam gdzieś w internecie. Wszystko, co potrafimy sobie wyobrazić, jest realne, więc nie ma co się załamywać i jeśli coś chcemy, to możemy to osiągnąć.
Więc taka opaska. I albumik harmonijkowy na te kilka zdjęć. 2, 4, 6, 8, 10, 12 zdjęć nam się zmieści. Każda strona jest podobna, ma kółeczko wycięte z białego bloku technicznego, kółeczko z papieru wycięte dziurkaczem, motylek i napis. I tak każda strona wygląda. Papiery są 15 na 15, a że to ma 18 wysokości, więc użyłam takiego papieru w groszki. Ten już nie jest z kolekcji, ten jest chyba z Actiona, ale kolorystycznie właśnie tu mi dobrze dopasował się. O, widzicie, tutaj możemy sobie wyciąć takie elementy różne, więc to fajnie. Tutaj tak. I co? Ten albumik w zasadzie, aha, to jest tak podklejone, że tu troszeczkę się zmieści zdjęcie. Nie zakrywałam tego jakimiś matami. Myślę, mam zrobić może jakieś kieszonki albo no nie wiem, jakieś maty przykleić, ale stwierdziłam, że osoba, do której będzie leciał ten komplet, sama może zagospodarować sobie ten albumik, w jaki tam będzie chciała sposób, czy napisze sobie coś miłego każdego dnia, czy też jakieś zdjęcie umieści właśnie swoje, swoich bliskich. Także to, jak będzie zagospodarowany, to już należy do nowej właścicielki, która będzie miała ten komplet niedługo. No i tyle. Mam nadzieję, że spodobają się te prace. Mam nadzieję, że Wam też się spodobają, <laughs> spodobały. No i co? No i bądźmy silne, bądźmy piękne, pozytywnie nastawione do życia. Nasza twórczość niech będzie taką naszą radością, prawda? Po to w sumie większość z nas tworzy, aby się dobrze poczuć. Dla mnie jest to naprawdę taki oddech od codzienności. Można powiedzieć, że taka terapia. Zapadam się w ten świat papierowy i sobie coś tam tworzę. Raz lepiej, raz gorzej. Ćwiczę.
Próbuję robić coraz to inne, nowe, ciekawsze może prace, a czasem się cofam <laughs> i robię zwyczajne takie, nawet bym powiedziała wręcz dziecięce prace, czy też takie, które Asia ostatnio mi napisała na Facebooku. <laughs> Dziękuję Ci serdecznie, Asieńko, takie efciowe. <laughs> Efciowe kartki robię. Takie moje jakieś tam. No każdy ma swój styl. Ważne, żeby dobrze się przy tym bawić, aby nam sprawiało to radość, aby podobało się to tym, którzy będą mieli tę pracę. No nie wiem, <laughs> nie umiem czasami dobrze się wypowiedzieć i pogadać dobrze. Okej, tyle na dziś, moi drodzy. No i tyle. <laughs> Naprawdę, wybaczcie <laughs> za moje jąkanie. Linki, jakieś informacje będą w opisie. Filmik będzie wrzucony oczywiście wtedy, kiedy osoba, do której polecą tę pracę, dostanie je. Trzymajcie się. Życzę Wam wszystkiego dobrego, uśmiechu, radości i dużo, dużo zdrowia. Do następnego razu. Pa!